No siema widzowie. W dzisiejszym odcinku będziemy yy, grali w Cer Parking, prawdziwe życie. Maciuś się wziął na policję. Patrzcie to, jaką furę ma. Wziął się na policję, ma swoje auto. Tylko szukamy kogoś, żeby kogoś, wiecie, podwalić. I zostawcie łapkę w górę, suba, będę bardzo, bardzo szczęśliwy. Dobra. Jedziemy gdzieś pojeździć, znaczy jechać gdzie pojeździć. Trzeba gdzieś pojechać, bo widać, że naprawdę źle tutaj w tym mieście się dzieje, widzowie. No dobra, zielone. Kurde, bolało. Maciusia to bolało. Dobra, idziemy szybko do mojego mechanika, bo niedawno z, on, od niego wracałem. O, ktoś tam jest, ktoś tam jest. Uff, dobra, wyhamowałem chyba. Dobra, niech mi to robi. Dobra, już zrobił, widzowie. Czekajcie. Jest ktoś tam. Wysiadaj z auta. Nie ucieka. Chodź tu. O ty baranie. To kurde nie. Widzowie. Dobra, jedzie ten baran. Szybko za nim. Jak my nikogo nie złapemy dzisiaj. Z jakiejś... Dobra, chyba nie ma go, nie wiem gdzie jest. Ale widać, że tam auta stoją.
O, chyba ja będę miał dzisiaj szkody. A nic się takiego nie stało. Dobra, jedziemy na syrenach. Bo widzowie, to się źle musi, źle skończy. Dobra, bez syrenów już, bo nas zaraz wywalą z tej policji. Nawet nie widzieliście, widzowie, mojego auta, jakie mam auto, będę używał. Stój. Stój! Co ty robisz? Dawaj pięć... Mandacik. Pięć koła. Widzowie, pięć koła na plusie. Jest dobrze. Zatrzymaliśmy kogoś. O, miał farta. O nie, proszę pana. Dam panu dzisiaj... Dam panu dzisiaj spokój, ale przesądzam, że jak pan będzie tak odwalał, to pana już nie puszczę. Jedziemy. Sorry, widzowie, że tak dokładnie nie jeżdżę. Nie. Kto to tu postawił? Jedziemy, bo... Szybko zawrotka. Widziałem tam kogoś. Stój pas. Dobra, jedziemy. Widzowie! Dopiero jestem pierwszy dzień w policji. Nie wiem, co Maciusiem się stało. Gdzie pan biegnie? Ale moje auto jest tak uszkodzone, że trzeba ich wymienić. Znów. Już nie ma ich. Znalazłem go. Chodź tu.
Chodź. Widzowie. Tak go dogonimy, ale... O ty. Proszę. Mandat tu jest, że za pan uciekał. No proszę pana, no. I ja tutaj nie będę panu opuszczał nic, więc dwa tysiące chociaż. Dobra, nara, dzięki. I weź tak nie rób, bo ja mam teraz służbę, a mam takie podobne auto, a trochę lepsze. B M W mam. Dobra, mam nadzieję, że już nic nie będzie robił. Ja znam te miejsce. Tu się wyjeżdżało? Coś takiego chyba. Nie wiem, nie pamiętam. O, jest. Dobra, wyjeżdżamy stąd, widzowie, bo się zaraz zagubię w tym. Co jest? O, dobra, jesteśmy na wolności. To, żem się popisał. Dobra, widzowie, wjeżdżamy. Dobra, to auto już setny będzie naprawiane raz. Ale teraz nie jedziemy. O, kolejny policjant. Sorki. Siema, mój ziomek z policji.
Dobra, wysiadaj. Co tu pan robi? Aha, dobra. Panu się przybiła opona. Proszę zadzwonić po lewetę, a nie. O ty! Aha. Nie driftuj, bo cię jak zaraz driftuję, to zobaczysz. Dobra, jedziemy. Ty! O! Dostałem. Gdzie on jest? Widzowie, dostałem dziesięć koła od tego pana, nawet o tym nie wiem. Dopiero zobaczyłem, że mi wsadził w kieszenie tamty ten. To ja mu zabrałem i zabrałem mu dwanaście koła. Ja nie mogę. No patrz, typie. Jesteś zatrzymany. Zatrzymany jest, widzowie. Wypadł z auta. Wypadł. Dobra, dajesz mandat. Dawaj szybko, a nie jeździsz. Dobra. Dwa koła na plusie, widzowie. No nie driftuj, bo cię zaraz driftuję, no. No, brawo, brawo. Jesteś dobry. Widzowie, my będziemy kończyli ten, tą służbę. W kolejnym odcinku obczajcie, co ja mam w ogóle za autko. Więc widzowie, elo, widzimy się w kolejnym odcinku. Nara!